Dzień dobry, witajcie, czwarta trzydzieści rano, nie, piąta trzydzieści, Damian pakuje samochód. Jakoś udało się przespać nockę. Eee, ładujemy auto, właściwie już spinamy pasy, wsiadamy do lawety i lecimy na Magurę.
Even when the heart gets going,
Cześć.
Cześć, wyspany?
Nie, w ogóle nie spałem prawie.
Nie. Ale gotowi na wrażenia, nie?
No, cześć, hej.
it doesn't matter where I've been. This love isn't based on what I've done. Jesus, let your love take over me.
Dobra, dojechaliśmy na wyścig, jesteśmy w, na miejscu, wpuścili nas oczywiście tutaj na trasę. Dostaliśmy identyfikatory. A musimy sobie przeparkować, bo tam nie ma miejsca, a będziemy później zrzucać malucha na przejazd, więc on sobie stanie tutaj, a później go tak naprawdę zrzucimy, przejedziemy się kawałek. Myślę, że to miejsce jest ok za strażą pożarną. Dobra, auto zostawiliśmy, idziemy sobie poglądać tak naprawdę teraz samochody. Dajcie lajki, subskrypcje, zobaczycie, jak to wygląda trochę od kuchni. Ja parę lat temu tak naprawdę ścigałem się w górach, co prawda Słowacja i Czechy. Natomiast zawsze tutaj jak wracam na wyścigi górskie, to jest niesamowity klimat, niesamowici ludzie, niesamowici kibice. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Tutaj jesteśmy przed pierwszym zakrętem. A tutaj są ustawione straże pożarne, całe zabezpieczenie, straż pożarna, karetka, policja, w razie czego szybki wyjazd na trasę. Także zabezpieczenie jest naprawdę porządne, jeżeli chodzi o wyścigi górskie. Tak, a możecie zobaczyć sobie, jak tu się odbywa też pomiar prędkości. A myśmy zdążyli tak naprawdę na pierwsze przejazdy treningowe. A teraz po tych pierwszych przejazdach treningowych trasa jest otwarta, safety car pojechał. Potem będą zawodnicy zjeżdżać na drugi trening. Trasa jest otwarta, ludzie mogą przechodzić sobie do innego punktu, oglądać inne miejsca, a zaraz będą zjeżdżać zawodnicy i to też jest fajna, fajne przeżycie tak naprawdę. Można piątkę z nimi przybić i, i podziękować za jazdę.
Till the light runs out, I will sing with all of my heart. Still your praise I'm joining closer. You make me alive. You make me alive. I'm joining closer to you.
Kilka osób mówiło, że dlaczego to tak wygląda, że ja nagrywam, a ktoś to albo robi, albo zdejmuje. No to teraz wam pokażę, jak to będzie wyglądać, jeżeli ja będę zdejmował.
Jak się czujesz?
Bardzo gorąco, ale to jest przejazd na Magurze. Przejedziemy spokojnie, powoli, bo musimy mieć za tydzień samochód.
Spokojnie i powoli.
<laughs> Lecimy za Bolem, niesamowity gość, ale zresztą zobaczycie.
Till the life runs out, I will sing with all of my heart. Still your praise I'm I'm joining closer. You make me alive. You make me alive. I'm joining closer to you. Despite all my best intentions, I always seem to come up short, but I cannot escape your grace, oh God. Because of your relentless pursuit, I owe everything I am to you. Forever I'll sing, forever I'll sing. Till the light runs out, I will sing with all of my heart.
I jak? Przypomniały się lata świetności?
O, fajnie było, fajnie.
Zagrzałeś ręce?
No.
No to pięknie.
To już podjedziemy tam, nie?
No.
Trochę pojeździliśmy, była krótka przerwa, gdzie zjedliśmy akurat sobie obiadzik. A teraz idziemy do depo. Tutaj rozkładają się zawodnicy, teamy. Także jeżeli jakieś serwisy przeprowadzane są, to właśnie w tym miejscu. Czyli miejsce przed startem. A kto to odpoczywa pod autem? Kto to odpoczywa?
No, trzeba trochę poleżeć, bo wiesz, jest piękna pogoda, jest ciepło, piękna zieleń.
Słoneczko grzeje.
Trzeba się schować przed, <laughs> przed słońcem.
No akurat pod silnikiem będzie chłód leciał.
Tak, tam jest idealnie.
<laughs> Wszystko odnośnie tego malucha Tomka możecie zobaczyć u mnie na kanale. Na górze wyświetla się link, a później będzie drugi link do dwóch filmów e, e, z tym maluchem, z Waldkiem, z Tomkiem. Także możecie sobie odświeżyć pamięć, oglądnąć i zobaczyć, co tam wyprawialiśmy. Jeszcze jeden film czeka, bo ten pewnie wyjdzie wcześniej. Jeszcze czeka film odnośnie hamowni, hamowania silnika. Natomiast e, nie dokończyliśmy tego.
A chcę w jednym filmie to wszystko Wam zawrzeć, ponieważ Tomek musiał wystartować w górach, bo musi przejechać każdą rundę, bo wiadomo, liczą się punkty, a chcemy w jednym filmie zawrzeć wszystko z efektem końcowym, z wynikiem końcowym, także już niebawem taki film się na kanale pojawi. A teraz co, pierwsi zawodnicy ustawiają się na starcie, to będzie pierwszy podjazd wyścigowy.
Proszę Państwa, też wczorajszy jest rzeczywiście bardzo rzadko spotykana. Dwa razy zawodnika jadącego Fiatem sto dwadzieścia cztery, cztery to co tutaj się dzieje, a na trasie Tomasz.
W tym roku wprowadzili jeszcze jedną łatliwość numer czterdzieści sześć otwiera nam decyzja podjęta, kiedy ten, ta przerwa się znacznie przedłuża.
Even when the heart gets going, even when I've lost all control, I know that you're calling me to you.
Spowodować pełne
Siadamy do przodu najważniejszego samochodu na tej trasie.
Proszę.
It doesn't matter where I've been, this love isn't based on what I've done. Jesus, let your love take over me.
Zjeżdża na dół, więc poczekamy, żeby się
Till the life runs out, I will sing with all of my heart.
Super.
Still your praise I'll shout from the morning hours to nightfall. I'm drawing in closer. You make me laugh.
Dobry <laughs> serwis. Jak się, jak się jechało?
Super.
Super.
Po prostu i atmosfera, i trasa, kurde, rzadko.
No nie?
Nie pamiętam, kiedy byłem na takim miejscu.
Ale przygotowanie świetne, prawda?
A no rewelacyjna jest taka sytuacja, że nawet na te drobne tam y, defekty, no błyskawicznie to było ściągane i tak dalej. To najlepszy, jeden z lepszych wyścigów, jakie jechałem, naprawdę. A ta atmosfera tu jest warta wszystkie pieniądze.
Ja bardzo dziękuję, bo to jest do mnie. Super.
A jakbym wiedział... <laughs>
Bo to on odpowiada <laughs> za to.
Ja odpowiadam za to.
Nie no, super, a przecież on y, stary ścigam. Stary może nie, ale ścigam.
Czyli co, do zobaczenia.
Na pewno.
Super.
Super, dziękuję.
W przyszłym roku już będę jeździł w zawodach. Nie jako.
Super.
Jako miło.
Super to słyszeć.
Bardzo miło.
Wszystkiego jeszcze raz i podziękowanie przekaz tam organizatorom wszystkim, bo to jest po prostu super.
Jasne, oczywiście.
No.
Strasznie nam miło.
Jest nawet
You make me laugh. You make me
Lelu, dwa słowa.
Cześć!
Dwa słowa, jak się jechało?
Super się jechało. Piękna pogoda, jest mistrzostwo świata.
No nie?
Jest genialnie. No zobaczcie, no jest mistrzostwo świata. Auto się świetnie sprawuje, dojeżdża do mety.
Atmosfera ekstra, organizacja.
Atmosfera jest świetna, organizacja jest świetna, jedzenie przy starcie w karczmie świetne. Naprawdę, właśnie jadę na kawę. <laughs> Do zobaczenia.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.
Jak możecie zobaczyć, tutaj zawodnicy ruszają z powrotem do e, linii startu, tak naprawdę. Zjeżdżają z trasy, my lecimy za nimi. A fajna ta trasa jest, naprawdę.
You make me alive. You make me alive. Drawing in closer. You make me alive. You make me alive. Drawing in closer to you. Doesn't matter where I've been. This love isn't based on what I've done. Jesus, let your love take over me. Till the life runs out, I will sing with all of my
Masz najważniejszą funkcję tutaj tak naprawdę, bo chodzi o zabezpieczenie całej trasy.
Tak. Tak, bezpieczeństwo przede wszystkim, tak jak to się mówi. Trasę przygotowywaliśmy od sobot-, od zeszłej soboty, praktycznie sześć dni y, od rana do wieczora. Zabezpieczenie trasy to jest y, blisko tysiąc osiemset sztuk opon, y, czterdzieści pięć beli siana i jest rozwinięte około dziesięć kilometrów taśmy zabezpieczającej.
Bo tak jak e, widziałem, to chyba przez tydzień wrzucałeś jakieś zdjęcia właśnie, że, że cały czas coś działacie.
Tak, tak. Od zeszłej soboty skończyliśmy we czwartek po południu tak naprawdę, z tym, że jeszcze drobne prace yy, były prowadzone w sobotę rano. No wiadomo, jesteśmy na drodze publicznej. Dopiero po zamknięciu drogi y, mogliśmy wygrodzić y, pewne obszary na trasie i, i tą trasę zabezpieczyć, tak że tak powiem, w stu procentach, tak jak należy.
Powiedz mi jed, jedną rzecz. Odnośnie samego wyścigu już słyszałem e, pozytywne opinie.
Tak.
Wszyscy są zawodnicy super zadowoleni z przygotowania, więc to ukłony w twoją stronę.
Mhm. Cieszę się bardzo, że są zadowoleni. Yy, fotografowie są zadowoleni. Yy, staramy się to robić kolorowo, żeby było kolorowo po prostu. Yy, bele siana owijamy yy, streczem, opony są malowane. No, wymaga to dużo, dużo więcej pracy, ale przede wszystkim jest to widoczne i dla zawodników, dla kibiców, te taśmy kolorowe. Yy, fajnie to wygląda. No. Na tle zieleni.
Ja cię poznałem kilka lat temu tu też na Magurze, pamiętasz?
Tak, tak.
E, powiedz mi, każdy fan wyścigów górskich zna ciebie e, i zresztą można słyszeć, jak przejeżdżamy, zjeżdżamy w dół.
Mhm.
Każdy, każdy krzyczy bolo, dawaj ogień, każdemu kibicowi pomachasz, uśmiechniesz się do niego, e, <laughs> zrobisz odcinkę.
Tak, tak, tak. Tak jest. Mhm. Tak. To jest ważne. No, to jest ważne, to jest ważne jak najbardziej.
<laughs>
Przecież to jest, to jest dla kibiców, jeżeli można komuś zrobić, stro-, sprawić przyjemność. Yy, powiem tak, ja też kiedyś byłem małym dzieckiem, też zawsze marzyłem się z kimś przejechać, usłyszeć, żeby ktoś przygazował dla mnie.
Teraz jestem z tej drugiej strony i nie ma problemu żadnego, jak ktoś chce zrobić zdjęcie w samochodzie, w środku, przejechać się ze mną gdzieś po trasie wyścigu, oczywiście nie, nie w momencie, kiedy pełnię funkcję zabezpieczenia, tylko pomiędzy przejazdami, w takich, takich momentach, kiedy mamy trasę, powiedzmy, otwartą, więc ja nie widzę problemu. Jak tylko jest możliwość, jest miejsce, to jest dla ludzi, dla wszystkich. Dlatego.
Oprócz tego Subaru, które naprawdę bardzo fajnie jeździ, ile ma?
Tak jest.
Koni około czterystu, tak?
Około czterystu koni, tak jest.
To jeszcze wiem, że w twoim garażu są e, starsze samochody.
No jest kilka, jest kilka samochodów, tak jest. Najstarszym samochodem w garażu jest Mercedes S L C z siedemdziesiątego szóstego roku. Yy, cztery i pół litra V, czterysta pięćdziesiąt S L C, cztery i pół litra V osiem silnik. Yy, to jest moje marzenie. Zawsze marzyłem o takim samochodzie. No i zrobiłem postanowienie, że musi taki Mercedes stanąć kiedyś w moim garażu. I tak się stało trzy lata temu. Na czterdziestkę znalazłem taki egzemplarz. Mam jeszcze Poloneza z osiemdziesiątego roku, Borewicza. Na tym Polonezie zrobiona jest, to znaczy to jest replika rajdówki grupy B. Yy, yy, około bardzo podobnym Polonezem jeździ Jaroszewicz. Aktualnie u mnie w garażu dwa maluszki są. Jeden to jest z osiemdziesiątego ósmego roku. Na jego bazie zrobiona jest y, rajdówka. Taka wersja do zabawy po prostu. Kiedyś, kiedyś w rajdówkami się, właśnie maluchem jako rajdówką jeździło się w K J S-ach. Następnym maluchem jest, jest to Bosmal sto dwadzieścia, sto dwadzieścia sześć Cabrio, nie Fiat, tylko Bosmal z certyfikatem oryginalności z Bielska Białej oczywiście. Ja go sam odrestaurowałem. Troszeczkę podciągnięty jest tam silnik, ponieważ mamy tu górzysty teren, żeby się przyjemniej jeździło. Zawieszenie Bilstein, troszkę lepsze koła, no bo wiadomo, maluch troszkę i hamulce trochę lepsze. To po prostu, żeby przyjemność czerpać z jazdy kabrioletem bez dachu, tak? Ostatni projekt to są, zakupiłem dwa Volkswageny Garbusy, jeden z siedemdziesiątego czwartego roku, drugi z siedemdziesiątego piątego. Mam zamiar na jednym z nich zbudować rajdówkę według homologacji z siedemdziesiątego drugiego roku.
Słuchaj, nie przeszkadzam ci w pracy.
No, nie ma sprawy, cała przyjemność po mojej stronie.
Dziękuję, że mogłem jechać z tobą. Trzymaj się, miłego dnia, na razie, pa.
No, dziękuję, pozdrawiam.
A my kończymy naszą przygodę z ósmym Magurskim Wyścigiem Górskim. Fajna przygoda, miło spędzona niedziela, tak naprawdę wracamy do garażu, rozpakować się.
Bardzo fajnie.
Auto u chłopaków zostaje jeszcze, nie? Na warsztacie. Jeszcze mają parę modyfikacji do zrobienia. A, no i to zobaczycie w którymś tam kolejnym materiale, o co chodzi. Ale będzie ciekawie, na pewno. A tymczasem żegnamy się z wyścigiem.
Pa.
Lecimy do domu.
Pa.
Dziękujemy.
Dziękujemy, do widzenia.
Do widzenia.
Miłego popołudnia. Uważamy, uważamy, będziemy się do niego troszczyć. Na razie. Dzięki.